Dzisiejsza potyczka Legii Warszawa z Eurobusem Przemyśl. Eurobus Przemyśl w bramce numer dwanaście Kołtok, dalej w polu dziewięć Fareniuk, trzynaście Lebit, dwadzieścia dziewięć Szwed oraz osiemdziesiąt osiem Semenczenko. Tomka Warszawskiego pozdrawiamy, oglądamy go dzisiaj z numerem szesnastym w bramce warszawskiej Legii, dalej w polu dziewięć Sylla, dwadzieścia dwa Alamiko Terwo, dwadzieścia trzy Luca Priori i z numerem dwudziestym piątym Żmiwski. Można by to różnorako zinterpretować, tak powiem, co się stało Semenczence, no ale tymczasem rusza Lebit prawą stroną, Lebit i to jest gol dla Eurobusu. Tomasz Warszawski pokonany po raz pierwszy.
Zachował zimną krew do samego końca, podniósł futsalówkę nad interweniującym Tomkiem Warszawskim i prowadzenie gości jeden do zera.
Dopiero drugie trafienie tego zawodnika w tym sezonie, ale jakże istotne. Odpowiedź Syli tymczasem znowu przejmuje Lebit. Czy to będzie jego minuta? Lebit niewiele się tutaj pomylił.
Minuta trzydzieści, gdyby tutaj było już na tablicy świetne zero dwa.
O, teraz Legia przed szansą na wyrównanie. Jeszcze tutaj była okazja. Widzimy efektowną sektorówkę zorganizowaną przez kibiców stołecznych.
Krzysztof Iwanek pojawia się w bramce drużyny z Przemyśla.
No i teraz trener Błażej Korczyński, myślę, że bardzo ukontentowany. Będzie miał dwóch swoich podopiecznych, poprzeczka Fareniuk! dwa zero! Ależ kapitalny początek Eurobusu. W zasadzie stworzyli dwie groźne sytuacje, oddali dwa poważne, celne strzały i zdobyli dwa gole.
Spójrzmy raz jeszcze.
O poprzeczkę, bez najmniejszych szans też. No, instynktowne wyjście Tomka Warszawskiego, nie mógł nic zrobić przy dobitce. Jeśli chodzi o najlepszych strzelców w swoim zespole, wysuwa nam się na samodzielne prowadzenie. Teraz zagranie legionistów w zasadzie w poprzek bramki, okazja znowu do kontry. Czy to będzie trzy? Tak jest! Ależ to są zabójcze sekundy Eurobusu. Eurobus się bawi w hali Osir Włochy. Rostysław Semenczenko. Skoro Fareniuk z ósmym trafieniem, to Semenczenko pokazał, nie chce być gorszy. I znów mamy dwóch liderów. Fareniuk ma rywala na plecach, spokojne rozegranie. I tak Eurobus może grać, byle utrzymywać piłkę w polu, kraść te kolejne sekundy. Fareniuk teraz pressingiem stara się podejść. Legia, świetne, prostopadłe zagranie, będzie cztery! cztery, Eurobus się bawi. Po raz kolejny to powiem, Nazar Szwed.
Powiem szczerze, nie wiem co, jak to, jak, jak skomentować postawę Legii w pierwszych niespełna ośmiu minutach.
To ja powiem, Legii nie ma w tym meczu.
Za chwilę jeszcze Maciek wykraczysz to, że I Krzysiek Iwanek, proszę bardzo.
No to patrzymy, Iwanek uderzył, no i minimalnie się pomylił. No, wracając do wątku może Piasta Gliwice, aktualnego lidera tabeli FOGO Futsal Ekstraklasy, wykorzystując fakt, że mamy słabszy okres tego spotkania, chociaż teraz Sylla broni Iwanek. Nie oszukujmy się, obaj bramkarze Eurobusu zbyt wiele pracy nie mieli.
Ale że bliższa koszula ciału i Tomek broni barw naszej ojczyzny. Zwracałem uwagę na jego postawę w bramce, na interwencję.
Krzysztof.
Cały czas
Natomiast teraz będzie pięć zero! Po raz, no właśnie drugi, tak, Nazar Szwed. Na siedem i pół minuty przed zakończeniem pierwszej połowy mamy wynik pięć do zera.
wciąż nienasyceni zawodnicy z Przemyśla.
Jeszcze raz to trafienie na pięć do zera Nazara Szweda. No, na pewno to nie jest też łatwy dzień dla Tomasza Warszawskiego.
Eurobus ostatnio przyzwyczajał nas do popisów strzeleckich. Chociażby siedem do zera zwycięstwo z drużyną z Bochni, czy u siebie i na własnym parkiecie, na własnym parkiecie z Bochnią siedem do zera, czy, czy na wyjeździe z Ruchem Chorzów dziesięć do, do jednego.
Hugo Cardozo zgranie głową, no ale obok prawego słupka ten strzał. Natomiast teraz rzut wolny dla Eurobusu, uderzenie jednak prosto w mur. I jeszcze szansa na poprawkę Leo Santana, wystawa, no to sześć do zera. Enrique po raz pierwszy dzisiaj.
Do przodu chcą grać na połowie Legii Warszawa, chcą zdobywać kolejne gole. Mental na, na najwyższym poziomie, jeżeli chodzi o zawodników Eurobusa, chociaż teraz
Oj, teraz będzie okazja na gola, ależ to wyjął kapitalnie Kołtok. No to chyba mamy interwencję kolejki, jeszcze szansa na siódmego gola kontrą. Tomasz Warszawski może zdecyduje się na strzał, jednak rozegranie przez prawą stronę boiska. Pojawił się Storożuk na parkiecie, do niego zagranie, Storożuk zablokowany. Czy będzie tutaj kontra? Będzie do Santos i gdzie ta piłka? No trzepocze w siatce. siedem do zera, już nie wiem, jak to skomentować.
musielibyśmy znowu sięgnąć do terminologii bokserskiej.
To już jest coś więcej niż nowe. siedem do zera.
Przewyższają na każdym kroku zawodników Legii Warszawa, czy też chociażby przygotowaniem motorycznym, a zatem
Fareniuk, Warszawski, dobra interwencja.
mam nadzieję jakieś pokłady jeszcze wiary, optymizmu.
Oj, kolejna prosta strata, znów autostrada do bramki. Ale jestem ciekaw, co Jussi Nyström, szkoleniowiec gospodarzy, powie tutaj w przerwie, chociaż jeszcze znowu kapitalnie Iwanek.
Cardozo uderzył i trafił! A więc jednak Legia przynajmniej ociupinkę poprawiła sobie nastroje. jeden do siedmiu. Rui Pinto. I raz jeszcze Rui Pinto! Nie do końca widzieliśmy, jak ten aut został wykonany. Warszawski w swoim stylu podszedł nieco wyżej. Okazja, gol! dwa do siedmiu, a więc Erik Sylla.
Tak, teraz ta akcja w wykonaniu gospodarzy mogła się naprawdę podobać.
No na razie mamy takich trzech nieco wyraźniejszych. Leo Santana, Warszawski! No i na razie powiedziałbym, że generalnie kiedy spojrzymy w tabelę, to drużyny, gdzie oglądamy, na którym miejscu, to też może być zaskoczeniem. Tymczasem Legia przed szansą, jaka decyzja? Będzie stał fragment gry, nie zgadza się z taką decyzją Roman Kołtok. Cardozo, tak jest! trzy do siedmiu.
Bardzo dobrze w drugą część spotkania weszła cała drużyna Legii Warszawa.
Świetne crossowe do prawej strony Jarosław Lebit. Ósmy gol dla Eurobus.
Pięknie znalazł swojego kolegę z drużyny tym podaniem. Dla niego to spotkanie wyjątkowe, ponieważ vis-a-vis Tomasz Warszawski, jego przyjaciel.
Ale Miko Tervo, Finto potrafi, mówiłem o tym. Rzut rożny dla stołecznych. Alamiko Tervo z lewej nogi. Będzie szansa na dobitkę, gdzie ta piłka? Leo Santana, ładne techniczne kółeczko. Santana, Santana, Santana! dziewięć do trzech. Chyba tam jeszcze Ruben dołożył nogę, ale to jest przede wszystkim gol Leo Santany.
Ale ta kolejka obfituje nam
Warszawski szybko wznowił.
gole. Uwaga!
Krzysztof Iwanek głową ta obrona.
Pokusiliśmy się już, Maćku, o nominację do interwencji.
Oj, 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 teraz szansa na dziesiątego gola. Leo Santana znowu zaczyna swój taniec. Santana jednak traci. Żmiwski. Żmiwski też zablokowany. No to ruszamy w drugą stronę. Ruben do Abakszyna. Warszawski broni. I jeszcze jest tutaj Leo Santana. Ależ nam się tutaj robi widowisko. Cios za cios. Szkoda, że dopiero w samej końcówce. Rusza Legia przez środek. Sylla trafia. cztery do dziewięciu.
Bardzo dobry fragment spotkania. Ostatnia minuta. To naprawdę prawdziwy roller coaster, szanowni państwo.
Alamiko Terwo. Zagranie przez Fina, Oskar Szczepański. O, jest strata, jest pusty, pusta bramka, Bakszyn, no to mamy dwucyfrówkę. dziesięć do czterech, Daniel Abakszyn, on dzisiaj nie trafił jeszcze.
Tutaj akurat zawodnicy z Przemyśla przyjęli piłkę i chyba jeden z łatwiejszych goli w przygodzie z futsalówką zawodnika, który reprezentuje barwy Ukrainy, a którego zobaczymy.
O, teraz brawo Iwanek! Kolejne trzy punkty dopisane na konto Eurobusu Przemyśl, a więc ekipa z południa Polski wraca, drodzy Państwo, na fotel lidera FOGO Futsal Ekstraklasy. Dziś Eurobus gromi Legię dziesięć do czterech.